Myśli z książki Zapiski w chórze siostry Marii Konsolaty Betrone. Lina słucha tylko ciebie. Idź do Ravello. Zobaczysz, że zaprowadzisz ład we wszystkim, jestem przekonana, mówiła ciocia Teresa do mamy, która całą ufność pokłada w naszych biednych modlitwach. Dziękuję Ci, Jezu. Dziękuję Ci, serce Jezusa. Pokładam w Tobie ufność i ufam Ci. Od dwudziestego czwartego sierpnia do porannej medytacji Jezus, przytulając mnie do swego serca z macierzyńską czułością, wewnętrznie widzę się jako zawsze małe, około sześcioletnie dziecko. Powiedział mi: kochaj tylko mnie. Kochaj mnie zawsze. Tylko tyle. dwudziestego piątego sierpnia, trzydziesty piąty rok. Jakie to dziwne. Odprawiłam nowennę do Najświętszego Serca Jezusa za tę dziewczynę. Kończy się dzisiaj. I zamiast uzdrowienia, o którym nic mi nie wiadomo, Jezus właśnie dzisiaj daje mi łaskę sześciu przyjętych komunii świętych w rodzinie, między którymi przez Nina, dla mnie tak ważna. Co więcej, dzisiaj jest niedziela i Jezus pod posłuszeństwem narzucił mi, abym odpowiedziała, pisząc opowiadanie o moim życiu. I dodał, abym była posłuszna, bo także ojciec Sales napisał mi, że na pierwszym miejscu są prawa Jezusa, a dopiero potem innych. W każdym razie już poprzedniej niedzieli miałam pozwolenie mojej dobrej matki i go nie wykorzystałam. Dziś rano nie udało mi się do niej podejść. Co więc robić, Jezu? Jestem Ci posłuszna i powrócę do pisania. Pomóż mi, Ty. Ja ufam Tobie. Tylko Tobie. Szczęść Boże, Marcinie, szczęść Boże, Golfie. dwudziestego siódmego sierpnia. Jezus. Pomyśl o tych chłopcach. Większość z nich w swoich domach gniłaby w zepsuciu, natomiast na wojnie, dalecy od okazji, będą umierać przy asystencji kapelana i osiągną wieczne zbawienie. Wiem, że wśród żołnierzy w Afryce ojciec Sales zrobiłby wiele dobrego, ale go nie posyłam, bo jest mi tu potrzebny ze względu na ciebie. Tak. Zwycięstwo będzie po stronie włoskiej, zdecydowanie włoskiej.
Tutaj jest wyjaśnienie jeszcze do tego tekstu. Te słowa, jak również inne cytaty znajdujące się na kolejnych stronach dziennika mówiące o wojnie i sytuacji politycznej, stawiają siostrę Konsolatę w rzędzie prawdziwych mistyków, którzy nie żyją dla siebie i w centrum zainteresowania nie umieszczają swego ja, ale chwałę Bożą, utożsamiając się z pragnieniem samego Jezusa, którym jest zbawienie wszystkich ludzi. Siostra Konsolata jest tym pięknym przykładem. A zachęta Jezusa do życia w nieustannym akcie miłości nie tylko nie zamyka jej w sobie, ale jeszcze bardziej otwiera ją na wszystko, co Jezusowi leży na sercu, na cały świat, na braci, na siostry, a zwłaszcza na ludzi, którzy są w niebezpieczeństwie potępienia. Wybiła godzina dwunasta.